Cześć, witam Was bardzo serdecznie. To już miesiąc minął, odkąd widzieliśmy się w ostatnim odcinku premier miesiąca. Przez ten czas wydawcy wcale nie próżnowali i na rynku pokazało się wiele interesujących tytułów. Zapraszam Was na najnowszy odcinek, w którym opowiemy i pokażemy Wam najnowsze premiery miesiąca czerwca. Zapraszam do oglądania.
Na skrzydłach smoków to gra od wydawnictwa Rebel, także premiera czerwca. Jest to gra rodzinna, którą możecie kojarzyć jak najbardziej z grą Na skrzydłach, dobrze już Wam znaną. Tym razem jednak będziecie rozbudowywać Wasz rezerwat i zapraszać do niego właśnie smoki. W grze budujesz swój własny rezerwat. Rozpoczynasz z trzema odkopanymi polami, po jednym w każdej z jaskiń: Szkarłatnej Pieczarze, Złotej Grocie i Ametystowej Otchłani. W trakcie rozgrywki odkopujesz kolejne pola i będziesz wabić do swojego rezerwatu smoki, aktywować potężne zdolności i zabiegać o przychylność smoczej gildii. Podczas czterech rund w każdej z nich gracze rozgrywają po kilka tur w kolejności zgodnej z kierunkiem ruchu wskazówek zegara. Gracze rozgrywają je do momentu, aż spasują. Zwykle gracz pasuje, gdy zużyje wszystkie swoje monety albo nie ma na ręce żadnych kart smoków, które chciałby albo byłby w stanie zagrać. Po spasowaniu gracz nie może już rozgrywać w bieżącej rundzie kolejnych tur, ale wciąż może otrzymywać korzyści w trakcie tur innych graczy.
Zabiorę Was teraz do pięknej krainy, gdzie mgliste chmury pokrywają szczyty gór, gdzie błękitne rzeki wiją się, tworząc kształty azjatyckich smoków. Ale to wcale nie będzie taka sielanka. Pewnie już się domyślacie, o jakiej grze opowiem. Huang od wydawnictwa Phalanx. Huang to reimplementacja gry Reinera Knizii z dwa tysiące osiemnastego roku Yellow i Yangtze. To sprytna gra strategiczna, w której każda decyzja ma swoją wagę. W grze będziecie walczyć o przewagę punktową, a tym samym o tytuł władcy Zjednoczonego Królestwa. W grze nie ma przypisanego do Was koloru. Do swojej dyspozycji za to będziecie mieć przywódców swojego klanu w pięciu kolorach, reprezentujących gubernatora, żołnierzy, kupców, rolników i artystów. Zdobywacie punkty wykładając na planszę kafelki, stawiając pagody oraz wywołując rewolty i wojny. Wszystkie zdobyte punkty chowacie za zasłonką, a więc dopiero na koniec gry okaże się, kto zebrał ich najwięcej. I to spośród tego rodzaju, którego zebraliście najmniej.
Too Many Bones to gra od wydawnictwa Portal, na którą wielu z nas czekało. Jest to gra w klimatach fantasy, w której wcielimy się w Girloków, a naszym celem będzie pokonanie tyrana. W zależności od tego, którego z tyranów wybierzemy bądź wylosujemy na początku rozgrywki, tyle dni będzie ona trwała. Będzie to około od ośmiu do dwunastu dni, a więc rund. Każdy dzień, czyli runda, składa się z czterech faz. Faza nowego dnia, czyli przekręcenie licznika dni o jeden dzień do przodu. Faza spotkania, najdłuższa i najbardziej ciekawa, w której odkrywacie kartę spotkania i wspólnie podejmujecie decyzję, którą ze ścieżek wybieracie. W tej fazie także będziecie podejmować walkę ze złolami, a na końcu rozgrywki, czy pod jej koniec, również z tyranem. Następnie następuje faza nagrody. O ile udało Wam się zwyciężyć wszystkich złoli, pobieracie nagrody związane z Waszym wyborem. Zdobywacie także wszystkie nagrody ogólne ze spotkania. Nagrodą mogą być także punkty treningowe i postępu, które pozwalają Wam rozwijać Waszą postać. Na koniec faza regeneracji. Wymieniacie się w niej między sobą łupami, cennymi łupami, podejmujecie próbę otwarcia zamków, a także podejmujecie indywidualne aktywności.
Szukacie może gry kafelkowej, która jest przepięknie wydana, która będzie cieszyć całą rodzinę przy stole, która ma bardzo proste zasady i rewelacyjną rozgrywkę, która ma całą masę kombosików, która ma przepięknie wykonane elementy. Odpowiedź jest tylko jedna. Middle Ages od Czacha Games. Middle Ages to gra rodzinna, w której gracze wcielą się w zarządców swoich ziem. Waszym zadaniem będzie rozbudowa wioski w taki sposób, aby na koniec gry przyniosła ona jak najwyższy dochód spośród wszystkich graczy. Każdy z graczy otrzymuje planszetkę z ośmioma slotami na różne rodzaje budynków. Każdy rodzaj ma inny efekt i inny zarobek. W swojej turze gracze będą przesuwać znacznik lorda na kafelek położony w niższym rzędzie, tym samym go rezerwując. Następnie zabierają do siebie kafelek, na którym stał wcześniej lord. Zabrany kafelek jest umieszczany w odpowiednim slocie, następnie odpalamy efekt budynku, a na koniec zbieramy przychód zgodnie z jego zasadami. Kto na koniec szesnastej rundy ma najwięcej pieniędzy, wygrywa.
Boop, kocie przepychanki to gra od Dice and Bones, premiera czerwca. Jest to gra dwuosobowa, która mechanicznie przypomina rozgrywkę w kółko i krzyżyk. W grze za pomocą kociąt będziemy starali się zdobyć dominację nad kołderką. Po kolei każdy z graczy wykłada na kołderkę jednego ze swoich kociaków. Powoduje to odepchnięcie wszystkich sąsiadujących z nim zwierzaków, także jego. Kiedy uda się ustawić graczowi trzy małe kociaki w rzędzie, pionie lub na ukos, odkłada je do pudełka, a w zamian do puli pobiera duże koty. W następnych rundach może już wystawiać zarówno małe, jak i duże kociaki. Dążąc do tego, aby zwyciężyć poprzez ułożenie na kołderce trzech dużych kociąt i pamiętając, że małe kociaki nigdy nie mogą odepchnąć tych większych.
Siedem lat temu Władimir Suchy zabrał nas w kosmos w grze Pulsar dwadzieścia osiem czterdzieści dziewięć. W tym roku również wyruszymy w przestrzeń kosmiczną, z tym, że tym razem czas nie będzie naszym sprzymierzeńcem. Otóż tym razem będziemy musieli się ewakuować z naszej planety. I mamy na to tylko cztery lata. Mowa oczywiście o grze Ewakuacja od wydawnictwa Portal Games. W grze Ewakuacja głównym celem jest przeprowadzka ze Starego Świata na nową planetę. Ale tak naprawdę to tylko wierzchołek góry lodowej tego, co w niej znajdziecie. W trakcie gry będziecie musieli zbalansować produkcję surowców na obu planetach. Na starej będą Wam one niezbędne do wykonywania akcji, a na nowej, aby ostatecznie przyniosły jak najwięcej punktów zwycięstwa. Akcje wykonujecie za pomocą kart i to Wy decydujecie, jak wykorzystywać te karty. Czy odpalając akcje na nich, czy oznaczając akcje na Waszych planszetkach. Dodajcie do tego budowanie infrastruktury, ruch z satelitami, akcje bonusowe, przeloty statkami i macie ciekawe, naprawdę wciągające euro. No i trzeba pamiętać, aby dla ewakuowanej populacji zapewnić odpowiednią dozę rozrywki. Brzmi teraz, jakbym mówiła teraz o innej grze? Nic podobnego. Ale musicie się sami o tym przekonać.
Halo Wieża to gra wydawnictwa Lucky Duck Games. Jest to gra dwuosobowa, kooperacyjna, w której wcielicie się w pilotów i waszym zadaniem jest bezpiecznie wylądować na jednym z wybranych lotnisk rozsianych po całym świecie.
Myk jest taki, że nie możecie ze sobą rozmawiać. W trakcie rozgrywki w Halo Wieża naprzemiennie będziecie wykładali po jednej kości na planszetkę. Podczas rozgrywki za pomocą wspomnianych kości będziecie komunikować się z wieżą kontrolną. Dowiecie się w ten sposób, czy nie jesteście na kursie kolizyjnym, dostosowaliście prędkość do długości pasa, czy samolot przy podejściu ma poprawną pozycję skrzydeł, czy wysunięte są klapy, jest wypuszczone podwozie oraz czy w odpowiednim momencie włączyliście hamulce. Tylko współpraca pozwoli Wam bezpiecznie dotrzeć do lotniska.
Hello, it's me. Stworzono wiele filmów w popkulturze, które przestrzegają nas przed sztuczną inteligencją. Wspomnę tu chociażby Terminatora, Ja Robot czy Hala. I teraz to wszystko, ta suma wszystkich strachów zamknięta jest w pudełku o pięknie kojarzącym się tytule Adele od wydawnictwa Galakta. Adele to gra One versus Many, gdzie jeden z graczy wciela się w rolę zbuntowanej sztucznej inteligencji, zaś pozostali gracze są załogą, która będzie na statku kosmicznym. Gracze wcielający się w członków załogi będą mieli zadanie albo wyłączyć Adele, albo uciec ze statku. Adele? No cóż, zrobi wszystko, aby im w tym przeszkodzić. Ma do tego cały arsenał możliwości. Może wzbudzać pożary, może blokować drzwi, może pozbawiać pomieszczenia tlenu, może wyłączać światła, psuć komputery. No i do tego ma pod kontrolą cały system monitoringu. Myślicie, że nie ma szans, aby załodze udało się wykonać misję? Otóż i oni mają do swojej dyspozycji kilka asów. W każdym razie walka jest tu mocno wyrównana. Czy macie więc odwagę wejść na pokład statku, w którym rządzi Adele?
Nekojima to gra wydawnictwa Lucky Duck Games, która także w czerwcu ukazała się na sklepowych półkach. Jest to gra zręcznościowa, którą możecie rozgrywać w trybie rywalizacyjnym, a także kooperacyjnym. W grze znajdziecie także kotełki, które będą sprawdzały Waszą zręczność. W swojej turze gracz rzuca kośćmi, a następnie ścianki, które na nich się znajdują, wskazują, w jakich dzielnicach musi umieścić denchu. Denchu to dwa słupy połączone ze sobą sznurkiem. Różnią się one długością samego sznurka, ale także wysokością słupów. Wybór odpowiedniego denchu jest tu naprawdę istotną decyzją. Można postawić je bezpośrednio na planszy lub na innych słupkach, tworząc wysokie wieże. Gra posiada również kilka wariantów, dzięki którym można łatwo dostosować ją do swojego towarzystwa.
Chciałoby się parafrazować, iż Polacy nie gęsi, iż swoich autorów gier planszowych mają. I to nie byle jakich. Naprawdę nie mamy się czego wstydzić. Jednym z takich autorów jest Przemek Wojtkowiak, który ostatnio zaprojektował grę Hansa Guilds. W tym małym pudełku znajdziecie naprawdę świetne euro z ciekawymi decyzjami. Hansa Guilds to gra rywalizacyjna z mechaniką worker placement. W swojej turze będziecie mogli wysyłać pionek swojego kupca na jedno z pięciu pól akcji. I co macie do wyboru? Możecie wziąć lub zrealizować nowy kontrakt. To przyniesie Wam dodatkowe punkty zwycięstwa na koniec gry. Możecie wykonywać ruch, zarówno swoim pionkiem wozu lub okrętu. Możecie postawić kantor, który da Wam po pierwsze pasywkę do końca gry, a po drugie kolejne punkty zwycięstwa. No i na koniec możecie pozyskać kafelek licencji. To również przyniesie punkty. Mamy tu sporo możliwości i sporo decyzji. Oczywiście na koniec gry liczymy punkty pochodzące z wielu źródeł, a wygrywa gracz, który zebrał ich najwięcej.
Na rozkaz to gra wydawnictwa Lucrum Games, gra dwuosobowa, której autorzy również odpowiedzialni są za serię gier Nieustraszeni. Jest to gra, w której będziecie toczyć bitwy, w zależności od tego, którą stronę planszy wybierzecie, w górzystych Włoszech lub na wyspach Pacyfiku. Podstawową mechaniką gry jest worker placement i kontrola obszaru. W swojej turze gracze będą rozmieszczać swoich dowódców na polach akcji, zarówno na heksagonalnej planszy głównej, jak i osobnej planszetce wsparcia. Aktywowane efekty pozwolą na rozprzestrzenianie się dyskami, czyli żołnierzami, zajmowanie strategicznych pozycji, dobieranie kart. Ważną kwestią jest zapewnienie ciągłości linii zaopatrzenia. Gra kończy się po czterech rundach lub w momencie, gdy jeden z graczy straci kontrolę nad swoją kwaterą dowodzenia.
Do kolejnej gry, o której Wam opowiem, będą Wam potrzebne kubeczek, łyżeczka, elementy owoców oraz logiczne myślenie. Ale uwaga! O ile trzy pierwsze rzeczy zapewni Wam wydawca w pudełku Fruit Cup, czyli Egmont, to niestety o ostatni element musicie zadbać sami. Fruit Cup to gra logiczna i jednocześnie zręcznościowa dla całej rodziny. Waszym zadaniem będzie przygotowanie sałatki owocowej zgodnie z kartą zadania. W każdej rundzie każdy z graczy wkłada do swojego kubeczka wszystkie elementy. Po odkryciu karty zadania wszyscy gracze starają się jak najszybciej usunąć ze swojego kubeczka niepotrzebne składniki. Robią to za pomocą łyżeczki. Mamy tu aż trzy poziomy trudności. Na najłatwiejszym mamy informację, ile kształtów jest potrzebnych oraz dodatkowe informacje, ile jest owoców i w jakim kolorze. Na najtrudniejszym mamy już szczątkowe informacje, z których sami musimy odkryć skład.
Gracz, który jest pewien, że jego sałatka jest idealna, kładzie kubeczek na stoliku z największą dostępną liczbą punktów. Sprawdzanie odbywa się, gdy już wszystkie kubki graczy są na stolikach. Po sprawdzeniu są przyznawane punkty. Zwycięży gracz, który zdobył ich najwięcej. I naprawdę nie będzie to łatwe.
Linx to gra wydawnictwa Lucrum Games, która także miała premierę w miesiącu czerwiec. Jest to mała gra logiczna, która mechanicznie oparta jest na dwóch bardzo dobrze Wam znanych grach, takich jak kółko i krzyżyk oraz papier, kamień, nożyce. Gracze mają za zadanie wyłożyć płytki w swoim kolorze w taki sposób, aby trzy z nich ułożyły się w linii prostej, w pionie, poziomie bądź ukośnie. W trakcie rozgrywki gracze będą wykładali kafelki w swoim kolorze w taki sposób, aby, tak jak w kółko i krzyżyk, połączyć trzy płytki w pionie, poziomie lub po skosie. Jednakże nasi przeciwnicy mogą przykrywać nam nasze kafelki umieszczone wcześniej swoimi, zgodnie ze starożytną zasadą, w której papier bije kamień, kamień bije nożyce, a nożyce biją papier. Zwyciężyć można na dwa sposoby: dopasowując trzy płytki umieszczone przodem w swoim kolorze lub dopasowując trzy płytki umieszczone tyłem również w swoim kolorze. Linx posiada także tryb gry zespołowej, w którym rywalizują ze sobą dwie drużyny składające się z dwóch graczy każda.
To już wszystko, co przygotowałyśmy w tym odcinku. Mamy nadzieję, że chociaż jedna gra Was zainteresowała. Jeżeli tak się faktycznie stało, liczymy na komentarz, gdzie napiszecie, który tytuł, z jakich przyczyn Wam się spodobał. Ewentualnie, jeżeli już macie go na półce, jeżeli rozegraliście kilka partii, również bardzo byśmy chcieli usłyszeć Wasze opinie. Również jeżeli jest taka sytuacja, że na naszej liście nie znalazła się jakaś naprawdę epicka gra, która mm, rozkochała Wasze serce, no to też o tym napiszcie. Bardzo chętnie o tym przeczytamy. A tymczasem, borem lasem, spotykamy się w następnym odcinku. Trzymajcie się ciepło. Cześć!
Chcesz wiedzieć więcej o grach planszowych? Znajdź nas na Facebooku, YouTubie oraz na naszej stronie w w w kropka planszowe newsy kropka p l, bo z nami wiesz, co jest grane.